Cześć, zgłosiłam się do Konrada z bólem pleców w odcinku górnym tutaj i dolnym. Głównie mnie boli, jak ćwiczę na orbitreku podczas planka takiego normalnego czy bocznego. No i czasem jak noszę torebkę na przykład, jak wracam z pracy, w takich podstawowych codziennych czynnościach.
Okej, jakbyś mogła określić w skali od 0 do 10 ten ból?
No to jest taki, nie wiem, 7-8, bo on jest taki, on jest punktowy, ale trochę się mi rozlewa, tak mogę to nazwać. Zapiera mi dech w piersiach dosłownie chwilami. Właśnie ćwiczę dłużej, to czuję taki mega dyskomfort.
Okej. I powiedz mi, od ilu lat ten kręgosłup Cię boli?
Od około 13 lat.
Okej. 13 lat w odcinku lędźwiowym czy 13 lat w odcinku piersiowym?
13 lat w odcinku piersiowym, jakieś tak, nie wiem, 6 lat temu 7 w odcinku lędźwiowym zaczął.
Najpierw ból odcinka piersiowego, później stopniowo schodziło w dół.
Dokładnie. Mhm.
Powiedz mi, jakieś sporty uprawiałaś?
Zaczęłam przygodę, nazwijmy to, z tenisem, którą skończyłam właśnie jakieś tak po 3 latach, bo właśnie zaczęło mnie boleć z tym. No chodziłam do jakichś tam kręgarzy, fizjoterapeutów, ale nic to, jak widzisz, <laughs> nie dało.
Okej. A powiedz mi, jakiś ból odcinka szyjnego na przykład?
Też czasami mi się zdarzają takie migreny właśnie i one są, bym powiedziała, niezwiązane z niczym, tylko tak się pojawiają nagle, a to jest właśnie tak gdzieś tutaj po boku. I to tak, skroni tak gdzieś, tak, ale on jakby schodził mi w dół, wzdłuż, tak, dokładnie, wzdłuż szyi.
Okej, czyli bardziej ból skroni. Okej. Schodzi w dół. Wzdłuż szyi, dobra. Czyli tak, czyli mamy od 13 lat ból odcinka piersiowego, od 7 lat lędźwiowy, do tego mamy migreny, do tego mamy ból szyi, więc na pewno tak naprawdę cały kompleks kręgosłupa będziemy musieli sobie dzisiaj przepracować.
Mhm. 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 Okej.
Teraz będziemy próbowali sprowokować Twoje dolegliwości bólowe. Jakbyś mogła wziąć jedną nogę do boku. Hop.
Okej.
Ok, utrzymaj w tej pozycji. Angażujemy pośladkowy średni między innymi.
No, czuję tutaj jakby nad lędźwiami, od lędźwi w górę.
Ok, jakbyś mogła się odwrócić, w którym miejscu?
Tak, w tym miejscu nie jest.
W tym miejscu jest ból. Teraz drugą nogę dla porównania. Tu w porządku.
Nie, tutaj to jest okej.
Ok, zobaczmy jeszcze ten plank boczny. I ból w tym momencie gdzieś się pojawia?
No, w tym samym miejscu i nawet wyżej, nawet bardziej mnie ciągnie jeszcze do łopatki wręcz.
Ok, mamy już pozycję, w której ten ból występuje. Mamy płaszczyznę, to będzie prawdopodobnie płaszczyzna czołowa. Jeszcze za chwilkę zobaczymy podczas palpacji. Ok, teraz tak, będziemy sobie sprawdzali mięsień czworoboczny lędźwi i będziemy sprawdzali, czy są jakieś dolegliwości bólowe, ok?
Okej. Au, au, au!
Będziemy szukali... Jest, tak?
Tak. Tak, tak.
Jest takie specyficzne, kłujące miejsce, tak?
Tak, bardzo gorąco.
Dobra, teraz porównajmy z drugą stroną.
Dobra.
Teraz tą nogę sobie daj do tyłu i tą rękę.
Okej.
Po tej stronie lepiej.
Czuję tylko takie uciskowe, takie nie kujące na pewno. Tak uciskasz.
Ok, czyli tam było kłucie, tutaj jest ucisk.
Tak, tak.
Dobra, sprawdzimy sobie jeszcze w tej pozycji mięsień pośladkowy średni.
Dobra.
Możesz unieść nogę do boku. Dobra, ok, możesz odłożyć, super. Trochę zegnij sobie nogi. Teraz drugą stronę, jeszcze drugi bok.
Okej.
Po tej stronie jakieś kłucie czy nacisk sam?
Trochę czuję kłucie.
Teraz możesz się jeszcze położyć na brzuchu.
Okay.
Przechodzimy do okolicy łopatki. Będziemy poszukiwać zagęszczeń w tym miejscu. Powiedz mi, czy tutaj jest jakieś kłucie?
Trochę, no tak, trochę jest.
Tak w skali od 0 do 10 w tym miejscu?
Ono jest takie 5, ale czuję promieniowanie jakby nawet do łokcia, wiesz?
Do łokcia, dobra.
No.
Teraz zobaczymy po drugiej stronie. No tutaj mniej.
No, zdecydowanie.
Tutaj zdecydowanie mniej.
Troszkę tak, ale...
Tutaj czuć faktycznie ten ślizg tkanki jest prawidłowy. Ok, zaczynam od terapii mięśnia czworobocznego lędźwi. Zaczynam opracowywać delikatnie to miejsce za pomocą dłoni i po jakiejś minucie przejdę już do mocniejszej pracy za pomocą łokcia. Dobra, i teraz już przechodzimy do łokcia. Promieniuje gdzieś do kręgosłupa, czy tylko tutaj?
No, kręgosłupa, no.
Ok, teraz możesz się odwrócić, idziemy do pośladkowego średniego.
Okej.
Pacjenci często się pytają, co robię nie tak, źle z tym ćwiczeniem, dlaczego mnie boli akurat w tym momencie. I nie zawsze jest tak, że robimy coś źle, ale jeśli Hania w dzieciństwie tak naprawdę trenowała intensywnie, już te przeciążenia powstawały tak naprawdę w obrębie między innymi kręgosłupa i stąd dzisiaj mamy dolegliwości bólowe, tak? Więc to nie jest tylko i wyłącznie tak, że u ludzi, którzy mają pracę siedzącą, czy u ludzi mniej aktywnych występują dolegliwości bólowe. Dolegliwości bólowe jak najbardziej też występują przecież nawet u sportowców. Zobaczmy, jak wygląda odnowa biologiczna na najwyższym poziomie. Mamy odnowę biologiczną po meczu, przed meczem, po każdym treningu. Cały czas to ciało musi być dostosowane do najwyższych obrotów. I tak samo jest właśnie tutaj. W momencie, kiedy mamy do czynienia z osobami trenującymi na siłowni, trenującymi różnego rodzaju sporty, te przeciążenia stopniowo, stopniowo powstają i ta tkanka robi się coraz grubsza, coraz sztywniejsza. Dobra, na koniec jeszcze sobie popracujemy w obrębie mięśnia trapeziusa.
No, teraz czuję to skrojnie, jak tak w sensie, no.
Nawet w strojach, tak? I tutaj te napięcia w obrębie właśnie mięśnia kapturowego również mogą determinować dolegliwości bólowe. Ten mięsień i powięź, która się łączy z mięśniem, bezpośrednio może determinować napięcia w obrębie górnych partii pleców, w obrębie szyi i dalej może rozpościerać się w obrębie mięśnia skroniowego, dając dolegliwości bólowe w postaci np. Migren.
To czuję normalnie w całej, tutaj, jakby całe wypukle mnie bolało, serio, ej.
Ok, jesteśmy już po zabiegu i teraz powtórnie jakbyś mogła wziąć nogę do boku i zobaczymy, czy dolegliwości jakieś będą występowały.
Dobra. Okej.
Przytrzymaj sobie trochę dłużej. Jeszcze, jeszcze.
Tutaj nic.
Dobra, super. Teraz jakbyś mogła wykonać plank boczny.
Dobra.
Zostań w tej pozycji. Dobra. I powiedz mi, czy ból w tej chwili występuje?
Czuję, ale wyżej, nie w tym samym miejscu, tylko jakby tak nad lędźwiami i on tak jakby wszedł w górę. Coś takiego czuję.
Ok. A jeśli chodzi o ten Twój ból w odcinku lędźwiowym, czy on się poprawił?
Zdecydowanie. Kurczę, myślę, że takie 80% na spokojnie, bo praktycznie, no nic praktycznie. Delikatnie może czuję bardziej chyba obite niż sam ból.
Ok, super. Dobra, w takim razie wskazuje nam to na zmianę konsystencji tkanki w obrębie powięzi i będziemy musieli oczywiście popracować jeszcze w pozostałych segmentach na następnych terapiach.
Okej.
Pamiętajmy, że jedna terapia to nie jest remedium na wszystkie dolegliwości bólowe. Widzimy się. Na razie.